Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Na samym wstępie ważna informacja, tylko szybciutko, że każda osoba, która chce zakupić gazetkę miesięcznik na czerwiec, w którym jest horoskop na każdą sferę tak naprawdę w czerwcu, to pamiętajcie, żeby wysłać mi koniecznie maila, dlatego że ja te gazetki wysyłam na maila. Jeżeli wy, bo były już takie, że, takie sytuacje, że ktoś opłacił gazetkę, ale ja nie mam maila do tej osoby, to ja nie mam jak wysłać tego miesięcznika, więc bardzo Was proszę, jeżeli ktoś chce taki miesięcznik, napiszcie koniecznie do mnie maila, że już na przykład zapłaciliście czy cokolwiek i ja Wam ten miesięcznik od razu wyślę. I też słuchajcie, teraz przez weekend nie będę dostępna, ten film nagrywam w czwartek, trochę z wyprzedzeniem, dlatego że wyjeżdżam. I wracam do Was w poniedziałek, więc na wszystkie wiadomości, na wszystkie maile, na wszystkie właśnie zamówienia miesięcznika odpowiem, słuchajcie, z samego rana w poniedziałek, żeby wszystko ładnie zorganizować. I tak, dzisiaj mamy tylko dwie grupy i są to przesłania anielskie. Grupa numer jeden ma żółty motylek, a grupa numer dwa różowy, więc dajcie sobie chwilkę, wybierzcie grupę, która najbardziej Was przyciąga, a ja przechodzę do grupy numer jeden. I witam osoby, które wybrały grupę numer jeden, czyli ten żółty motylek i patrzymy dla Was, co aniołowie chcą Wam ważnego przekazać, powiedzieć na tą chwilę, na ten moment, jaka ważna informacja, może dotycząca Waszej przyszłości, przeszłości albo teraźniejszości. Więc Wasza pierwsza energia to lapis lazuli, odmieniające życie objawienia lub doświadczenia. Nastał czas wielkich i błogosławionych zmian, a Bóg wspiera Cię na każdym kroku. Więc słuchajcie, jest odmieniające życie objawienia lub doświadczenia. Ja tutaj widzę, że teraz nastał czas pewnych zmian. I większość z Was może teraz odczuwać pewien dy- dyskomfort, może czuć się nieswojo w swojej skórze, możecie po prostu czuć, że coś jest nie tak. I niby teoretycznie wszystko dookoła gdzieś tam się zgrywa, niby jest tak jak zawsze, ale jednak wewnątrz jest jakaś rozterka albo troszeczkę właśnie ta energia takiej niepewności, jakby po prostu coś było nie tak. I z tą energią um, pokazuje mi się sytuacja właśnie taka, że teraz przychodzi czas na jakieś większe zmiany. Że teraz, słuchajcie, jest czas na zmiany, które do Was przyjdą i aniołowie Was bardzo mocno też w tym wspierają. Natomiast jakie zmiany tutaj będą iść w Waszym kierunku, które wyjdą Wam na dobre? I to mogą być naprawdę proste, malutkie zmiany, tak jak, nie wiem, dla niektórych z Was sposób odżywiania, niektórzy z Was, nie wiem, zmienią coś w ubiorze, niektórzy kolor włosów. Natomiast tutaj jest jasny dla Was znak, że teraz przechodzicie przez jakiś proces, który Was popycha mocno do przodu, będzie Was popychać mocno do przodu, więc nie bójcie się, nie martwcie się, jeżeli czujecie się, że coś już nie służy albo że e, czujecie się nieswojo, bo to jest taka część po prostu większej transformacji, bym powiedziałam, e, powiedziała, dlatego że idziecie do przodu, aniołowie chcą Was popchać do przodu w kierunku fajnej, pozytywnej ścieżki, jeżeli chodzi o najbliższe miesiące.
I kolejna energia to apofilit, czyli zwiększone wsparcie. Twoje pozytywne nastawienie i chęć otrzymywania otworzyły drzwi do obfitości, możliwości i wsparcia. I jest to klucz dla Was wszystkich, dla osób, które zmagają się z jakimiś problemami, zagwozdkami, zmartwieniami. Z apofilitem widzę zdecydowanie, że tutaj warto zmienić swoje nastawienie, więc zastanówcie się teraz, czy, mm, czy nie było w Was teraz za dużo takich bardziej rozterek, czy w Was nie było teraz za dużo takiego zwątpienia, bo jest to e, przypomnij-, przypominająca energia, przypominająca karta, gdzie aniołowie mówią, że jeżeli chcesz mieć jakby szczęśliwe życi-, życie, czuć się szczęśliwa każdego dnia, to nie osiągniesz tego martwiąc się o jutro, nie osiągniesz tego zamartwiając się o wszystko dookoła, albo jeszcze bojąc się czegoś. Więc warto zmienić tutaj swoje nastawienie, warto właśnie bardziej skupić się na pozytywnej energii. To też może chodzić o bardzo proste sprawy, że na przykład niektórzy z Was otaczają się jakimiś osobami, które bardziej Was ściągają w dół, więc um, dla każdego z Was to będzie całkowicie coś innego. Natomiast to jest czas, w którym powinniście postawić na siebie i być bardzo uważni, być obserwatorami i dostrzegać wszystko dookoła, e, jakie znaki będą do Was przychodzić, ale właśnie też skupić się na tym, że jeżeli czegoś bardzo pragniecie, to miejcie tą wiarę w to, że idziecie w dobrym kierunku. Tak? Bo tutaj właśnie tutaj widzę z tym zwiększonym wsparciem, że też potrzebna jest Wasza praca, czyli właśnie jeżeli chcecie być szczęśliwi, nie możecie każdego dnia myśleć o smutku. Wiecie, o co chodzi? Więc tutaj warto też zmienić troszeczkę swoje nastawienie, ale tutaj też zwiększonym wsparciem widzę przede wszystkim, że szybko może coś się odblokować, jeżeli zmienicie swoje nastawienie. I to nie musi dotyczyć tej nowej drogi, jakiejkolwiek innej sytuacji. Możecie cały czas kurczowo czegoś się trzymać i trzymać się tego ze strachu albo z chęci kontroli, co jest niskimi wibracjami. Natomiast jeżeli coś puścicie, zaufacie, wtedy się coś odblokuje i wtedy do Was coś z łatwością przyjdzie. Więc to jest tutaj też klucz i rozwiązanie. I aniołowie Was będą bardzo mocno w tym wspierać. I co macie dalej, to jest turmalin arbuzowy, redukcja stresu. Odstresuj swój umysł, ciało i harmonogram, ponieważ potrzebujesz odpoczynku, naładowania akumulatorów i odnowy. I jest to dla Was w szczególności przesłanie, że potrzebujecie więcej odpoczynku. Jeżeli niektórzy z Was już planowali, żeby zapełnić sobie piątkowy wieczór dodatkową pracą albo weekend też zająć się jakąś pracą, obowiązkami większymi, nie warto na razie za to się zabierać. Jeżeli macie szansę, żeby coś odłożyć, troszeczkę przełożyć, to warto, dlatego że jesteście zmęczeni po całym tygodniu tak naprawdę pracy, albo po jakichś też cięższych sytuacjach, może emocjonalnie ciężkich sytuacjach, więc potrzebujecie ciszy i spokoju. Ta cisza i spokój to też może być, słuchajcie, odstresowanie nawet w gronie bliskich osób, osób, których kochacie, wyjście na kawę z kimś, spędzenie miło czasu, ale to nie jest najlepszy czas do zmuszania się do robienia czegoś.
Więc róbcie to, co wasze serce wam podpowiada, bo tu aniołowie bardzo mocno właśnie podkreślają, że wy możecie też nie do końca czuć, że jesteście na przykład zmęczeni, niektórzy z was, ale so, jesteście rozdrażnieni, wszystko was wkurza i to jest właśnie to jakby przemęczenie, które w was siedzi i które chce wyjść po prostu. Więc skupcie się teraz na najbliższych dniach, żeby się wyciszyć, żeby się uspokoić, zróbcie coś dla siebie. Trzeba iść w kierunku pozytywnej, dobrej energii, a odpoczynek, słuchajcie, i regeneracja też ma fajne, wysokie wibracje, więc też tutaj powinno Wam to pomóc. Kolejna energia to szmaragd, ceremonie i uroczystości. Jest to czas ważnych momentów przejścia w życiu, takich jak wesela, urodziny, ukończenia studiów lub rocznice. <clears throat> Przepraszam. I ten szmaragd, słuchajcie, mówi mi o jednej rzeczy. Pierwsza z tych rzeczy, te ceremonie i uroczystości, jest to dla Was ważny moment, dlaczego? Dlatego, że teraz będziecie przechodzić przez jakiś fajny proces, jakiś etap większych zmian i te większe zmiany będą zadziewać się nie tylko przez najbliższy dzień, dwa, trzy, tylko przez najbliższe dwa, trzy miesiące. Więc skupcie się, korzystajcie z tego czasu najlepiej, jak potraficie. Ale też, słuchajcie, ze szmaragdem widzę, że niektórzy z Was, jeżeli na najbliższy miesiąc, dwa szykują się na jakieś większe wyjście, może to być wasze wesele, może chrzciny, urodziny lub pikniki, grille, one będą, słuchajcie, udane, dlatego że aniołowie nad tą imprezą będą, słuchajcie, też czuwać. I warto na to pójść, warto tutaj się odprężyć i skorzystać z pozytywnej energii. Macie jeszcze energię turkusu, czyli duchowa ścieżka. Twoje prawdziwe przekonania stają się coraz wyraźniejsze, co skłania Cię do dokonania niezbędnych zmian życiowych. Jest to, słuchajcie, podsumowanie całego Waszego czytania i tak jak powiedziałam, wchodzicie na jakiś całkowicie nowy etap, na jakiś e, duży etap większych zmian, więc nie bójcie się go, zaufajcie. To wszystko Was popchnie w pięknym, nowym całkowicie kierunku, więc obserwujcie, patrzcie, dbajcie o siebie, zadbajcie o swoje emocje, o swoje uczucia. I tak jak tutaj macie, idzie do Was całkiem nowa droga, wyjdziecie w kierunku tej nowej drogi, która jest znacznie lepsza, która przyniesie Wam więcej spokoju i też szczęścia, więc zaufajcie, idźcie w to, bo to jest naprawdę taki pozytywny dla Was znak. Więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Pozdrawiam Was cieplutko i przechodzę do grupy numer dwa. I witam osoby, które wybrały różowego motylka. I już, słuchajcie, patrzymy przesłanie anielskie dla Was na tą chwilę, na ten moment. Co dla Was ważnego chcę tutaj się pokazać? Gdzie uciekacie? Dobra. Pierwsza energia to energia granat. Oczyszczenie i detoksykacja. Nadszedł czas, by uwolnić fizyczne i energetyczne toksyny z Twojego życia. To jest przede wszystkim dla wszystkich skierowane, którzy teraz czują obniżenie nastroju, którzy czują się troszeczkę gorzej, może wasze ciało jest o wiele słabsze, albo wy nie potraficie się na niczym skoncentrować. To jest bardzo jasny, słuchajcie, znak od aniołów, żeby zwrócić uwagę na to, co jecie, co pijecie. Dlatego, że możecie na przykład nadużywać kofeiny, tak? Albo nadużywać, nie wiem, mm, cukru, czegokolwiek. A jeżeli macie i tak zdrowy tryb życia, może właśnie wasz organizm potrzebuje całkiem też czegoś nowego, jakichś nowych witamin. Więc tutaj dla Was y, powinno być bardzo duże zwrócenie w kierunku zdrowia. Nie mówię, że ono się popsuje, absolutnie nie. Natomiast aniołowie pokazują, że coś warto zmienić w swoich nawykach albo żywieniowych, albo to, no, to co pijecie, to co jecie, albo też częstotliwość spożywania posiłków, bo niektórzy z Was jedzą zbyt mało. I tutaj mi chodzi o to, że na przykład pomijacie śniadania albo pomijacie obiad ze względu na pracę, obowiązki, um, zamieszanie, więc tutaj bardzo mocno zwróćcie, słuchajcie, uwagę w kierunku właśnie jedzenia, bo wasz organizm się osłabia um, i też wasz umysł może troszeczkę wolniej pracować, możecie czuć naprawdę się troszeczkę nie tak, więc tutaj kluczem jest, słuchajcie, właśnie to. Też może to być, słuchajcie, fajny znak, na przykład u mnie tak zawsze było, zawsze było, e, zazwyczaj właśnie jak ta karta mi się pokazywała, że na przykład e, dopiero wtedy zwracałam uwagę, że piłam za dużo czarnej herbaty i na przykład czarną herbatę zamieniłam sobie na zioła, na przykład na melisę, która uspokaja, no nie? Więc zrobiłam sobie takie jakby właśnie e, odbicie tego, co na przykład czarna herbata robi. Albo właśnie piłam za dużo kawy, więc sobie zaczęłam pić kawę zbożową. Tak, więc tutaj warto zwrócić uwagę, może coś warto zamienić, może zacząć pić jakieś ziółka, może właśnie jakieś herbaty słodzone, owocowe warto zastąpić jakimiś ziółkami, więc tutaj Wy powinniście odkryć, co to będzie, natomiast ważną wskazówką jest właśnie tutaj odżywianie. I kolejne przesłanie to jest opal. Pozwól sobie błyszczeć i lśnić. Przewodnictwo wiedzie cię ku odwadze i pokazaniu tej strony swojej natury, która jest większa niż samo życie. Ta energia mówi o tym, żebyście byli prawdziwym sobą, żebyście nie ukrywali, nie zmieniali, nie dostosowywali się do innych. Niektórzy z Was być może teraz zakładają maski, bo chcą kogoś tutaj troszeczkę uwieść. Niektórzy z Was być może zagryzają zęby w pracy i słuchają kogoś o pierdzielu. To jest, słuchajcie, najwyższy czas, żeby zacząć iść swoją drogą, żeby zacząć dbać o to, co jest dla Was najważniejsze, czyli o samego siebie. I z opalem tutaj zdecydowanie widzę, żeby nie ukrywać tego, kim jesteście naprawdę, żeby nie oszukiwać, żeby nie zmuszać się do pewnych zachowań, żeby nie kontrolować się tak sztywno z jakimiś zachowaniami. Bądźcie sobą, bo mm, prawdziwa osoba, prawdziwa miłość, prawdziwa przyjaźń um, wychodzi stąd, że ktoś akceptuje nas w stu procentach, tak, z wszystkimi wadami i zaletami. I trzeba o tym pamiętać, że nawet jeżeli popełniliście gafy w ostatnim czasie, to nie katujcie się tym, bo niektórzy z Was mogą przeżywać, że zrobili błąd, że się pomylili, albo że zrobili coś nie tak. Natomiast nie w tym jakby rzecz. Każdy z nas popełnia błędy, jesteśmy tylko ludźmi i to jest normalne, że popełnimy błędy, że czasami będziemy żałować pewnych zachowań, że czasami zareagujemy zbyt emocjonalnie, zbyt agresywnie i jest to okej. Więc tutaj z tym opalem to jest przesłanie od aniołów, dla większości z Was też w innym kierunku, natomiast w wielkim skrócie to jest jakby takie wsparcie aniołów, że um, Wszechświat kocha Was takimi, jakimi jesteście i nie starajcie się zmienić na siłę, nie starajcie się udawać kogoś, kim nie jesteście. Bądźcie sobą, kochajcie siebie. Najważniejsze, żebyście wy sami byli szczęśliwi ze sobą, bo tu, słuchajcie, nie chodzi o to, żeby na siłę pokazywać to, czego nie lubicie w sobie, ale chodzi o to, żebyście wy poczuli komfort w byciu tym, kim jesteście, czyli tak jak żyjecie mm, lub z jakimi osobami się spotykacie, tak żeby być po prostu sobą. Więc z opalem widzę, żebyście bardziej uwierzyli w siebie. Niektórzy z Was może się stresują przed jakimś ważnym wydarzeniem, coś Was czeka i myślicie, że sobie z tym nie poradzicie, że nie dacie rady, albo wątpicie w siebie. Nie wątpcie, nie wątpcie w siebie. Aniołowie Was bardzo mocno wspierają. To jest Wasz czas. Idźcie śmiało po to, czego pragniecie i nie zaniżajcie samych siebie. Co tutaj macie jeszcze? Rubelit. To jest, słuchajcie, pasja i cel. Twój entuzjazm zapewnia energię i motywację do pracy nad znaczącym projektem, który jest bliski Twojemu sercu. I z pasją i celem widzę przede wszystkim, żebyście teraz skupili się na tym, czego naprawdę pragniecie, czego naprawdę chcecie, żebyście nie zmieniali tego um, różnych rzeczy w swoim życiu tylko dlatego, że ktoś od Was tego wymaga, albo że, nie wiem, partner na coś krzywo patrzy. Z pasją, przepraszam. Musiałam na chwilkę przerwać, bo piesek tutaj się uruchomił. Jeżeli, słuchajcie, chodzi o pasję i cel, ja tutaj widzę zdecydowanie, żeby przez najbliższy czas skupić się na tym, przepraszam, wszystko, słuchajcie, przeszkadza, więc do Was przyjdą niedługo też jakieś niespodziewane wiadomości od kogoś, nie wiem od kogo, natomiast spodziewajcie się różnych um, pozytywnych sytuacji dookoła, które do Was przyjdą. Natomiast wracając do pasji i celu, tutaj zdecydowanie widzę też, żebyście skupili się na tym, co kochacie robić. Może niektórzy z Was kochali zawsze tańczyć, to jest najlepszy czas właśnie, żeby zacząć tańczyć. Albo niektórzy z Was kochają rysować, niektórzy robić coś w ogrodzie. To jest najwyższy czas, żeby troszeczkę skupić się na tym, co tak naprawdę kochacie i jeżeli skupicie się na tym, co kochacie, na tym, co lubicie, to też Wasza pewność siebie i wiara w siebie wzrośnie. I patrzymy sobie, co tutaj macie jeszcze. Macie cytryn, to są zbyteczne zmartwienia. Uwolnij się od ciężaru zmartwień, oddając je Bogu w celu uzdrowienia i znalezienia rozwiązań. I z cytrynem widzę zdecydowanie, że tutaj nie macie czym się martwić, że idziecie w fajnym kierunku, natomiast wasza grupa jest szczerze bardzo mocno pokazana w kierunku tego, że musicie zadbać o swoje ciało i o swój umysł. Stricte na sto procent o samych siebie. Pierwsza grupa była bardziej transformacyjna w kierunku nowej drogi. Wy macie grupę, że czas zrobić porządek z sobą samym. Czyli zrobić coś dla siebie, Jeżeli z czegoś nie jesteście zadowoleni, to to zmienić. Więc Wasza grupa stricte dotyczy tylko i wyłącznie Was samych i nie macie o co się martwić. Um, I wszystko to, co tam u Was gdzieś nie gra pomalutku, jakieś malutkie rzeczy, nie przejmujcie się tym, bo niedługo znajdziecie na nie rozwiązanie i sami sobie świetnie z czymś tutaj poradzicie i dacie radę. I macie jeszcze apofilit, zwiększone wsparcie, czyli to samo przesłanie co grupa numer jeden. Więc tutaj aniołowie będą na każdym kroku Was wspierać i czekają na Waszą prośbę o pomoc. Więc jeżeli sobie z czymś nie radzicie, jeżeli macie z czymś problemy, poproście anioły o pomoc. I podsumowanie Waszego czytania to jest ametyst, czyli znowu piękne podsumowanie. To jest ujawnianie Twojego prawdziwego ja. Kiedy pozwolisz innym poznać prawdziwego siebie, poczujesz się kochany za to, kim naprawdę jesteś. Więc zostawiam Was z tym pięknym podsumowaniem, które idealnie zarezonowało, zarezonowało z całym czytaniem. Ja się z Wami żegnam. Wszystkiego co najpiękniejsze i pa pa.